Indie wyszły z epoki neolitycznej około 3000 lat przed naszą erą. Pomimo że jest to jedna z najstarszych cywilizacji na Ziemi, to pierwsze zachowane ruiny świątyń datujemy dopiero na pierwszy wiek naszej ery. Historycy wyjaśniają to faktem, że do momentu zakończenia okresu wedyjskiego w 500 roku przed naszą erą Hindusi w ogóle nie stawiali tego typu budynków. A przez późniejsze stulecia używali głównie drewna. Co istotne, niektóre z najważniejszych budowli tego okresu posiadają cechy odnajdywane przez nas wcześniej przy okazji analizy architektury megalitycznej. Na wstępie należy jednak zaznaczyć, że pomimo obfitości proporcji hermetycznych nie ma prac badających właściwości elektromagnetyczne tych budynków. Za architekturę hermetyczną możemy uznać największy zespół świątynny świata, kompleks Angkor Wat z Kambodży. Jego projekt w dużej mierze opiera się o analizowane w tej pracy liczby. Ten dwunastowieczny zespół architektoniczny ma 72 główne budynki świątynne. Wielkość poszczególnych dziedzińców, które się tam znajdują, jest proporcjonalna do długości poszczególnych etapów liczącego 4 320 000 lat cyklu Mahayuga. W projekcie świątyni często przejawia się też liczba 108. Świadczą też o tym badania, które przeprowadzono radarem LiDAR w roku 2015. Wykazały one, że pod ziemią, zaraz za murami świątyni, znajduje się siatka złożona ze 108 obiektów o owalnym kształcie. Naukowcy spekulują, że musi to być nawiązanie do 108 hinduskich obiektów sakralnych zwanych lingamami. Znajdują się one wewnątrz świątyni i w późniejszym okresie zostały zakryte posągami Buddy. Dalsze badania mogą wykazać, że te podziemne struktury imitują świątynne lingamy nie tylko kształtem, ale także materiałem. Oznaczałoby to, że wykonano je z magnetycznie aktywnego bazaltu. W znaczący sposób wpływałoby to na codzienny przepływ prądu elektrycznego we wierzchnich warstwach tamtejszej gleby oraz na kształt pola magnetycznego w oku świątyni.
Na liczbach hermetycznych oparty też jest projekt świątyni Borobudur w Indonezji. Jest ona zbudowana z andesytu, paramagnetycznego minerału bogatego w krzem, kwarc i żelazo. Na świątyni znajduje się 504 posągi Buddy. 432 z nich umieszczono w niszach balustrad, z czego 72 posągi są zamknięte w perforowanych stupach stojących na najwyższej platformie. Innym wartym uwagi obiektem jest świątynia Brihadishvara na południu Indii. Główna wieża budynku mierzy bowiem 216 stóp i jest zakończona gigantycznym, granitowym monolitem. Z tego materiału jest zresztą wykonana cała świątynia. Można w niej zobaczyć jeden z największych lingamów w Indiach. Na krótki komentarz zasługuje także XIII-wieczna świątynia Słońca w indyjskim mieście Kornak. Została ona zaprojektowana na placu świątynnym o wymiarach 540 na 864 stopy. Obiekt zbudowano z czarnego granitu i pokryto rzeźbami z piaskowca, co ze względu na właściwości tych minerałów mogło działać jako układ przewodząco-izolujący. Efekt musiały wzmagać nietypowe rozwiązania architektoniczne. Żelazne płytki, które są ulokowane między kolejnymi poziomami muru, żelazne belki, na których opierają się górne warstwy konstrukcji i sklepienie z iglicą pokrytą miedzią. Co ciekawe, użyte do budowy żelazo jest w nienaturalnie wysokim stopniu odporne na korozję. Wszystkie te cechy wpłynęły na miejscową legendę o magnetycznych właściwościach budowli. Mówi ona o lewitującym posągu, który miał znajdować się wewnątrz świątyni i unosić się dzięki osadzonym na budynku magnesom. Największy z nich miał się znajdować na szczycie zrujnowanej dzisiaj wieży Słońca. Został on ponoć wywieziony przez Brytyjczyków pod pretekstem zakłócania odczytu kompasów w pobliskim porcie.